Ja widzę, że Dmowski jest po prostu, nazwisko Dmowskiego jest po prostu przemilczane. Jest to jakaś... Ja wiążę to osobiście, to jest moja osobista koncepcja, że ponieważ Dmowski w swoim piśmiennictwie i w swoim działaniu był stanowczo przeciwny tej no, na pół tajnej organizacji, jaką jest masoneria, wobec tego i nie krył się z tym, w swoim piśmiennictwie mówi o tym, jakie miał trudności ze strony właśnie ośrodków masońskich czy ludzi związanych z masonerią. I ponieważ pisał swoją książkę, prawda, gdzie pokazane były metody działania. Ja sądzę, że to była taka pewna też organizacja opiniotwórcza. No i taką metodą tej jest, jak ktoś jest wrogi, to trzeba przemilczeć go, prawda? A ponieważ wpływy na pewno są dość duże tych kręgów, dlatego o Dmowskim się nie mówi. O taka, że się nie mówi. Nie ma zarzutów konkretnych. Owszem, zarzuty są, że był antysemitą, ale to widać już z jego piśmiennictwa, że to nie jest tak. Natomiast rzeczywiście się nie mówi.